My tutaj mamy uczniów, y, którzy, y, o ile wiemy, piszą książki, piszą e, sztuki teatralne, prawdopodobnie też rysują różne rzeczy i to jest też taki przepis, y, który pokazuje, że nie jest tak bardzo trudno przebić się z jakimś takim produktem, który zakładamy już ma odpowiednią jakość, no bo w zasadzie to wygląda jak bajka tego Kopciuszka, prawda?
Tak, tak i zaraz, zaraz coś jeszcze właśnie do tego dopowiem. Bo e, tak, tutaj są jeszcze zdjęcia właśnie z premiery. Tutaj e, podpisuję Mord na dzielni dla jednego w ogóle z najbardziej znanych komiksiarzy w Polsce, Jana Mazura. Przyszedł na moją premierę, to było dla mnie, wiecie, takie super osiągnięcie, że znany komiksiarz przyszedł, kupił mój komiks. E, I co? I potem to już było w sumie tylko lepiej, bo zostałam zaproszona na wiele spotkań, na wiele wystaw. Szczerze to nawet już nie pamiętam co i już nie mam siły wymieniać. Nawet ym, zostałam zaproszona do wywiadu w jedynym drukowanym czasopiśmie L G B T Replika, ponieważ w Mordzie na dzielni jest bardzo dużo osób y, różnych orientacji seksualnych, co jest jakby bardzo zależało mi na tej reprezentacji właśnie gejów, lesbijek, osób niebinarnych w moim komiksie, bo mam wrażenie, że cały czas w kulturze jest tego mało, w kontraście z tym, jak tyle osób jest, zwłaszcza właśnie w architekturze.